To robimy rzeczy odważne. Ja nie produkuję dzisiaj rzeczy na rynek dzisiaj, ani na za dwa miesiące, ani za pięć miesięcy, tylko my zaczynamy projekt, który powinien się wygrzać i dojrzać mniej więcej za dwa lata.
Formaty pionowe będą, będą coraz bardziej popularne i dlatego są popularne, że one nie, wy, nie wymagają takiego emocjonalnego przygotowania.
Cała machina budowy innego świata, nie zwykłej, prostej relacji instagramowej czy jakiegoś TikToka z tańcem, tylko mówimy o opowieści, czyli o wybudowaniu pewnego świata.
Jak my montowaliśmy ten serial, to ja nigdy nie oglądałem zmontowanej ani jednej wersji na telewizorze, ani na komputerze, tylko zawsze oglądałem ją na telefonie.
Pion powinien trzymać poziom, jakkolwiek to nie zabrzmi, czyli potrzebujemy bardzo dobrych aktorów.
Dopóki mamy otwarte głowy i otwarte serca, dopóty nie ma w nas strachu. Nie możemy się bać.
Ta, ta, ta praca jest potwornie żmudna i czasami też wręcz uciążliwa, ponieważ my odrzucamy gigantyczną ilość generacji potencjalnie atrakcyjnych w formie, ponieważ odbiegają nam od y, albo podobieństwa postaci, albo fizyki ruchu, albo, co jest dla mnie też niezwykle istotne, od prawdy emocjonalnej.